Cześć, witajcie. W tym odcinku łączymy dalej rury, te główne doprowadzające powietrze i odprowadzające ze skrzynek rozdzielczych, prowadzące do rekuperatora, który znajduje się kilka metrów niżej. Właściwie znajdować się będzie w piwnicy. Ok, teraz muszę sobie to jakoś tu połączyć, tak? Jedną rurę z drugą, która tam będzie schodziła niżej i przymontować to do ściany, ale to wszystko za chwilę. Teraz oczywiście standardowo prośba o subskrypcję. Kto jeszcze nie kliknął dzwoneczka, klikajcie, żeby być na bieżąco z odcinkami. Łapeczki w górę, jeśli pomysł mój będzie się Wam podobał, jeśli film przypadnie Wam do gustu. No i napiszcie coś pod odcinkiem, jak Wam się podobało, jak Wy rozwiązaliście ten problem, czy robiliście coś podobnego, czy zostawialiście długie odcinki rur, a może rekuperator u Was był bliziutko od skrzynek i nie trzeba było się w coś takiego bawić. Dajcie znać w komentarzach pod tym odcinkiem, a teraz startujemy. Dobra, jaki ja mam na to pomysł? Pomysł jest następujący. Pociąłem sobie rurę kanalizacyjną na takie odcinki. Myślę, że to będzie wystarczająco, żeby po prostu połączyć na tym kawałku dwa, dwa odcinki rur. No, chciałem robić większe, chciałem robić więcej tych łączeń, no ale rura kanalizacyjna teraz tyle kosztuje, że szkoda mi to było wydać tyle kasy, żeby to pociąć na takie kawałki. Dlatego na takim jednym odcinku zastosuję tylko trzy łączenia. To i tak wypada gdzieś co dwa metry. Myślę, że tyle to już nie będzie stanowiło jakiegoś problemu. I tak, pierwsze łączenie wypada nam tutaj. Już mam wstępny otwór przygotowany. Łączymy to do ściany, będzie montowane oczywiście na tą taśmę metalową, na kołki. A teraz tak, na tej samej zasadzie, co było łączone w poprzednim odcinku do skrzynki. Najpierw sobie tutaj muszę tą część wewnętrzną z tym drutem wyciągnąć, przylepić, zaizolować to tak szczelnie do tego, do tego powiedzmy pierścienia. Następnie będzie trzeba połączyć drugi odcinek rury, ten, który będzie szedł niżej, też tą wewnętrzną rurę połączyć tutaj, mając już uszczelniony cały ten kawałek.
Łączymy sobie ten płaszcz zewnętrzny. Najpierw jeden, potem drugi nakładamy. Może się to uda tak, że jednym po prostu łączeniem, jedną taśmą przylepimy dwa naraz. Zobaczę, jak to będzie wychodzić w praktyce. Taki jest plan, taka jest koncepcja, a za chwilę zobaczymy, czy ma to odzwierciedlenie w rzeczywistości. Dobra, startuję z robotą. No więc dobra, rura jest przycięta. Te pierścionki fajnie sobie zeszlifowałem, żeby nie miały ostrych krawędzi. I teraz tak. Wywinę sobie troszkę tą wełnę, żeby mi się to wygodnie robiło. Dobra. Tak, najpierw sobie tutaj zrobię na spokojnie, później podłączę do tamtej, do tamtej części. Rura dwusetka ta była, więc powinno to bez problemu się dać tutaj nałożyć. Widzimy, że się bez problemu nakłada. Tak. Dobra, tak żeby z połowa była tutaj też. Ok. Teraz taśma. Może nie od razu całą, tylko tak. Łapie się do tego te, te igiełki z tej wełny. Musi być w miarę czyste, żeby dobrze to złapało. Dobra, to jest to. Teraz tak. Jeszcze wywinę. <clears throat> Ok. Teraz musimy zrobić taki numer z tym. Bo też przygotować odpowiednio.
Druga taśma. Trochę tych taśm to pójdzie, <laughs> powiem wam szczerze. Ale ja myślę, że tak, że ta taśma dobrze trzymie, jest mocna. Dobrze to uszczelni, ma dobry klej, więc <clears throat> powinno to ładnie łapać. I dobra, teraz już wezmę sobie tą drugą taśmą zbrojoną, połączę te dwie części wełny. Zrobimy tak, że na zakładkę tą wełnę to wsunę. Pięknie. Nawet nie widać, że tu jest coś łączone. Dobra. Taśma. Gdzie to jest? Tu. Zabezpieczone. No i teraz najważniejsza rzecz. Trzeba to przytwierdzić do ściany. Trzeba to przytwierdzić do ściany. Trzeba znaleźć to miejsce łączenia. Tu jest. Wstawić i zaznaczyć, gdzie, gdzie ono przypada. <clears throat> Ta rura, no wiadomo, ma jakąś tam swoją ściśliwość, ale bez przesady. Da się to łatwo dość stabilnie przymontować. To jest tutaj przypada, troszeczkę powyżej taśmy. I tak jak to tutaj było przewidziane. Najpierw zakołkuję sobie tam yy, tą taśmę, a później yy, odmierzę znowu kolejny odcinek, kolejne miejsce na kołek. I tak, tego będzie gdzieś mniej więcej potrzeba.
I tak, sprawdzamy, gdzie, gdzie to teraz przypada, czy się nic nie przesunęło. Dobra, pasuje. Najlepiej, żeby właśnie trafiło w miejsce, gdzie jest taśma. Wtedy mamy już jakieś tam zabezpieczenie, nie? Tak sobie myślę. Przed uszkodzeniem. Można ścisnąć mocniej. Dobra, tam będziemy wiercić. Dobra, no to wypuszczamy rurę na dół. Miejsce łączenia tutaj pasuje. Ok. Kołeczek na tym drugim miał pasować. Tu jest. Dobra. Byłoby. Tu tylko odegnę i zabezpieczę, żeby się to nie uszkodziło z tego powodu. O, ostrego tutaj krawędzi, nie? Tak, ta rura będzie tu zamontowana i wyrzutnia pójdzie też sobie tu środkiem. Miejsce jest. No to ma luzą, no. Można byłoby się bawić, gęściej ją łapać, ale Myślę, że też będzie, też będzie ok. Dwa metry to jednak nie jest już jakaś siła, żeby to tam mocno na dół wisiało wszystko. Tak, dokładnie tak samo będę robić pozostałe łączenia, więc, więc taka będzie technologia tutaj tej, tego montażu. Dobra, myślę, że na ten odcinek to wszystko. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, jak Wam się podobało. No i zapraszam na następne odcinki. Widzimy się już za tydzień. Teraz pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.